Witajcie kochani, cieszę się ogromnie, że mogę dzisiaj nagrywać, mogę się dzielić swoimi doświadczeniami wewnętrznymi, życiowymi. Miałam dłuższą przerwę, dużo się zadziało, dużo było takiej właśnie pracy ze sobą wewnętrznej. Myślę, że również u Was, bo był to mocny czas z tego, co relacjonowali mi przyjaciele, czy jakieś osoby przychodzące właśnie na moje, czy nasze wspólne z Toma sesje. To był taki czas właśnie wejścia w jaskinię, pojednywania się ze sobą, pojednywania się ze swoimi emocjami, z różnymi wydarzeniami, ze swoją drogą. I właśnie dzisiaj chciałabym o tym pojednaniu mówić. Może też zrobimy taką krótką medytację, żeby poczuć w sobie to pojednanie. My często rozdzielamy właśnie tą drogę swoją pojednania się z innymi i pojednania się ze sobą. Mówi się, że wybaczanie innym i pojednywanie się z innymi jest dużo prostsze, że jest łatwiej wybaczyć innym, a trudniej sobie przeoczać różnego rodzaju niby błędy, chociaż i często właśnie inne osoby nam bardzo pomagają w tym pojednaniu się z samym sobą. Robią to w różny sposób. Czasami ta pomoc jest taka, że jest miło, a czasami może być tak, że jest kontrowersyjnie, że ktoś nam mówi trudną prawdę, ale robi, albo robi coś takiego, co jest dla nas trudne, co nam coś podnosi, z czym my się nie zgadzamy, co wyrzuca nas z jakiejś komfortowej sytuacji, lub też my coś takiego robimy komuś innemu. I w takich sytuacjach, wiecie, no, ży- życie się toczy, tak? Różne rzeczy się wydarzają, my się ciągle, ciągle uczymy i często w nas te sprawy właśnie niepojednane, niewybaczone sobie, niezintegrowane w pełni, nieprzeżyte emocje, one się w nas odkładają. I teraz właśnie w tych relacjach, to jakbyśmy byli sami ze sobą, no to owszem, byśmy prowadzili jakiś wewnętrzny dialog, ale po to są właśnie nam dani inni, żebyśmy mogli głębiej i może szybciej ten dialog ze sobą prowadzić. I to może tak wyglądać, że to nasze pojednanie polega na tym, że wywalicie sobie we dwójkę czy w ileś osób różne rzeczy, kawa na ławę, powiecie o swoich emocjach w bardziej taki dobitny sposób albo w jakiejś takiej Spokojniejszej rozmowie, tak jak popłynie. Jest jakaś wzajemna akceptacja, zrozumienie, nawet jeżeli my czujemy inaczej, to rozumiemy, że ktoś może mieć inną perspektywę, rozchodzicie się, relacja trwa lub nie trwa, ale jest takie uczucie po prostu takiej harmonii, takiego dobrostanu, takiego poczucia, że coś się zakończyło. I wtedy to nasze pojednanie również ze sobą, bo pojednanie z tym drugim człowiekiem jest również pojednaniem ze sobą, ono jest um, okej. Natomiast może, może być tak, że są sytuacje, w których na przykład spotykasz się z brakiem akceptacji jakiegoś twojego zachowania ze strony innej osoby. Może twoja rola polega na tym, żeby właśnie powiedzieć jakąś trudną prawdę i ta osoba na przykład tego nie chce um, usłyszeć, nie chce tego przyjąć. I wtedy w nas często też budzi się taki wewnętrzny konflikt. No jak to ona nie chce przyjąć? Jakby wydaje nam się, że nie możemy tego pojednania tak jakby dopiąć, że potrzebujemy tej akceptacji drugiej osoby, czy wybaczenia, czy zrozumienia. Ale tak w życiu jest, że nie zawsze je otrzymujemy. Możemy zupełnie rozchodzić się z drugą osobą, jeśli chodzi o zdanie, czy styl życia, czy nawet wartości. Może ktoś jeszcze na przykład nie widzieć tego, że to, co robimy, czy mówimy, jest tak naprawdę dla niego okazją do pójścia do przodu, przetransformowania. I teraz jak się pojednać ze sobą, skoro ta osoba na przykład nie chce ze mną rozmawiać, albo mamy różnicę zdań, nie możemy, kłócimy się, nie możemy dojść do porozumienia, że czujemy, że, że ta sytuacja jest w jakiś sposób niezaleczona. No właśnie, tutaj chodzi o takie wewnętrzne poczucie, takie poczucie miłości do siebie, ogarnięcie z tej energii kobiecej, ogarnięcie siebie miłością, zrobienie takiej sobie właśnie bańki i zobaczenie, że właśnie jesteśmy cali miłością i zobaczenie też tej drugiej osoby, że jest miłością. Że to wszystko, co się dzieje, te wymiany zdań, to, to co na powierzchni, to jest tylko na powierzchni. To jest pewne złudzenie, ale gdzieś na, jeżeli wejdziemy w ten głęboki poziom Miłości do siebie. I czasami właśnie takie sytuacje, które są trudne, które z pozoru są niemożliwe do zaakceptowania, że jak mogłem, czy mogłam to zrobić, czy jak tamta osoba mogła to zrobić. One uczą nas jeszcze głębszej miłości do siebie, bo mogą też wydobyć z ciebie na przykład ja, jakąś niechęć, jakieś jeszcze braki kochania siebie, jakąś jeszcze wewnętrzną nienawiść, która była przykryta, bo ponieważ jak my się rozwijamy duchowo, to uczymy się tej miłości do siebie, wchodzimy, prawda, po szczeblach na kolejne piętra, kochamy siebie prawdopodobnie dużo bardziej niż, nie wiem, dziesięć lat temu. Jesteśmy dla siebie łagodniejsi, bardziej wyrozumiali. Natomiast właśnie to idzie coraz głębiej i takie sytuacje, które są konfliktowe, które są trudne, których moglibyśmy zrobić jakoś inaczej, albo dlaczego nam się to przydarzyło, one wydobywają z nas jeszcze te pokłady niechęci, jakiejś takiego braku, takiej pełnej miłości bezwarunkowej. I teraz, kiedy wchodzisz w takie, taką akceptację tego, co się wydarzyło, bo wiecie, my z poziomu tak, tego, którym tu jesteśmy, widzimy, my, my jesteśmy trochę jak taki pionek na planszy, ale um, patrzymy z tej perspektywy, nie widzimy tej całości z góry, jak gracz, co może się wydarzyć, jaki to ma sens, ten nasz jeden ruch. I często oceniamy siebie bardzo krytycznie za coś, co ma sens, chociaż może się wydawać jakby z poziomu na przykład logiki zupełnie nie, nie tym kierunkiem. Tutaj też nas często właśnie blokują różnego rodzaju programy społeczne, które są sztywne, które były potrzebne, pewne zasady, czy właśnie dekalogi, czy pewne zasady społeczne, jakby obcowania ze sobą, one były potrzebne dla tej świadomości, która zupełnie nie miała ogłady i po prostu waliła się maczugami po głowach. Były potrzebne i tylko pytanie, na ile są potrzebne teraz, bo jeżeli my mamy większą wrażliwość w sobie, to te programy stały, mogą się stać dla nas bardzo sztywne. My nie zawsze czuliśmy w tych sztywnych programach i zasadach społecznych, co jest prawdziwą miłością dla kogoś, czy dla nas.
Bo z umysłu może nam się wydawać, że jak postąpimy właśnie tak, będziemy dobrym człowiekiem, który nie robi tego czy tego, nie jest, nigdy nie jest niemiły dla kogoś na przykład, to my możemy w ten sposób zataić prawdę, która jest ważna również dla tej osoby i dla nas, dla nas, żeby ją wyrazić, żeby pozwolić jej przepłynąć przez siebie, bo tutaj właśnie ta boska energia, ona chce przepływać przez nas wszystkich. Ta prawda chce się szerzyć. Teraz to nasze pojednanie polega na tym, że czujemy, że wszystko było tak, jak miało być. Nawet jeżeli wydaje się niedoskonałe, nawet jeżeli mogło być lepiej, nawet jeżeli mogliśmy się lepiej zachować, lepiej to zrobić, lepiej wyznaczyć granice, żeby było więcej tam miłości, to po prostu tylko obejmij siebie, całą tą sytuację, tą osobę miłością. I poczuj takie wewnętrzne przyzwolenie na to. Takie poczucie, że wszystko jest doskonale. I możesz sobie właśnie teraz, możemy płynnie przejść do tej medytacji, takiej wizualizacji, może sobie przypomnisz jakąś sytuację, która jest dla ciebie trudna, którą nie jesteś, nie jesteś pojednany, pojednana. Wiecie, gdy my integrujemy to w sobie i pojednujemy się z tym, jesteśmy w stanie tak na głębokich poziomach kochać siebie, to od razu to pojednanie zadziewa się z całym światem. Od razu możemy ten, kochać ten świat taki, jaki jest, bez chęci zmiany go. Bez chęci, żeby tamta osoba zrobiła inaczej, ale była, albo była inna. My mamy się też sobą tutaj zająć. Także wejdź teraz właśnie w oddech, w taką uważność przy swoim ciele, przy tym, jak się czujesz. Właśnie to najważniejsze jest to, żebyśmy pozwolili sobie na czucie, bo możemy tutaj mówić bardzo wiele słów. Ja lubię raczej praktykować. Wiele z tych faktów na pewno i praw duchowych znacie. Ale tutaj otwórzcie się na poczucie właśnie tego, z czym jesteście teraz. Czy czujecie się dobrze ze sobą? Czy możecie siebie samego przytulić?
I przywołując tą sytuację, która gdzieś wzbudza Was jakieś konfliktowe myśli, jakiś trud, coś Wam podnosi. Mówię też o takich sytuacjach, gdzie nie możecie sobie czegoś wybaczyć albo zaakceptować, że tak się zadziało. Bo wiele rzeczy zadziewa się gdzieś z naszej podświadomości, z naszego właśnie pola, czy tego, co chce nasze wyższe ja, a my z umysłu jeszcze jesteśmy w ego na przykład i nie nadążamy na tym, tak? Pewne rzeczy zadziewają się za nas w życiu. My byśmy z tej pozycji konformizmu i ego chcieli, żeby, no, żeby to było inaczej, albo powolniej się działo, żeby miał, miała więcej czasu. Właśnie przywołaj taką sytuację. Czy teraz przywołując tą sytuację, mając ją przed oczami, czy również możesz siebie tak w pełni przytulić? Sprawdź to. Może ta sytuacja, relacja, osoba, może ona ci się pojawi przed tobą, może przyjmie jakiś kształt. Po prostu bądź w takiej otwartości, jak to przychodzi. I też przytul, przytul, przytul tą, ten kształt, tą istotę, to, ten symbol. Może to nie będzie symbol, może to będzie po prostu jakaś osoba konkretna, która chce ci pomóc, żebyś pokochał siebie, pojednał się ze sobą. Ona ci tylko pomaga. Zaakceptował, zaakceptowała często swoją drogę, która może być zupełnie inną drogą niż ta, którą sobie wymyśliłeś, wymyśliłaś z ego. Może być zupełnie inną drogą niż ta, którą pisząc tutaj scenariusze ludzkie, zasady ludzkie, ten świat. I wyobraź sobie, że stoisz przed tą osobą, tym, co ci się pokazało, tą sytuacją, obrazem tego. I sprawdź teraz w swoim ciele, skontaktuj się z swoim ciałem, co czujesz, co ci ciało mówi. Wyobraź sobie, że ta osoba czy ta sytuacja, ona jest tutaj namacalna, tak stoi dosłownie przed tobą. Czy coś się w tobie podnosi, czy odzywają się jakieś części ciała. Po prostu przyjmuj wszystko, bądź tylko obserwatorem tego. Ciało nam w piękny sposób daje wskazówki, jest taką mapą, też często po naszych uczuciach.
Często wypartych, niechcianych. Teraz bądź właśnie wraz z oddechem, bądź w takiej otwartości. Przyjmuj wszystko, co przychodzi. Nie osądzaj, nawet jeżeli, jeżeli może czujesz nienawiść na przykład do tej osoby czy sytuacji. Niechęć, bądź ze sobą szczery. My nie jesteśmy w stanie uzdrowić czegoś, jeżeli nie jesteśmy szczerzy ze swoimi uczuciami. Jeżeli ich nie wyrazimy, jeżeli ich nie poczujemy. Nie chodzi o to, żeby teraz, jeżeli ja czuję nienawiść, że ja idę i, i nie wiem, robię <laughs> coś, czy kogoś uderzę, czy nakrzyczę. Nie, po prostu pozwól sobie poczuć to. To może być żal, to może być nienawiść, to może być niechęć, to może być żal. Ale może pojawią się już jakieś inne uczucia, właśnie jakieś takie ulgi, wdzięczności, radości. Wyobraź sobie, że te wszystkie twoje uczucia, które się pojawiają, czy jakiś ból wewnętrzny, gniecenie, jakiś ból fizyczny, że to jest takie jak, jak twoje dzieci, tak? Przyjmij je po prostu z miłością. Nie chodzi teraz o to, żeby się do tego przykuwać, żeby napędzać to, ale po prostu z taką miłością. Jak, tak jak dzieci różne rzeczy robią. Niektóre są dla nas y, fajne, miłe, niektóre <laughs> są wyzwaniem. A jeżeli nie umiesz sobie wyobrazić dzieci, to może, to może wyobrazić sobie właśnie kwiaty. Trzymasz. Albo coś innego, co lubisz i kochasz. I po prostu przyjmij to. Uznaj je. Uznaj swoje uczucia związane z tą sytuacją, z tą osobą. Prawdziwe pojednanie jest możliwe, kiedy my czujemy, pozwalamy sobie czuć i pozwalamy sobie wyrazić przed sobą, albo jeżeli jest taka potrzeba, przed kimś innym, właśnie to, co czujemy, związanego z daną sytuacją. I kiedy jesteśmy w stanie być w tej szczerości, to poczuj teraz taką miłość do siebie, wdzięczność za to, że pozwoliłeś, pozwoliłaś poczuć sobie. Może chcesz, chciałaś się pojednać z jakąś osobą, jakąś sytuacją, ale druga strona nie chce tego, nie jest gotowa, może nigdy to nie nastąpi.
Zaakceptuj też to. Może to nie jest potrzebne. Może wasze drogi się rozchodzą. Może to doświadczenie było na jakimś etapie potrzebne i teraz już każdy idzie w swoją stronę. Zaakceptuj wszystkie scenariusze. Może są jakieś scenariusze, których się boisz. Teraz odnajdź to w sobie. Czego się boisz? Co się stanie? I poczuj, jak spływa na ciebie w tej chwili światło. Światło pojednania. Pełnej akceptacji siebie w tym, pełnej akceptacji drugiej osoby w tym. Czy jakichś zdarzeń. Nie chciej nic naprawiać, nie chciej czuć czego innego niż czujesz. Nie chciej zmieniać kogoś albo tej sytuacji. Dostrzeż w tym doskonałość. Doskonałość nawet w tym, jeżeli się teraz nie możesz w tym dostrzec doskonałości. I po prostu czuj, jak to światło pojednania, tylko je przyjmuj, tylko je przyjmuj. Czuj, jak ono na ciebie spływa. Jak to uzdrowienie się samo dzieje. Tylko w szczerości, przyzwoleniu. I poczuj taką wewnętrzną, głęboką miłość do siebie. Za to, że jesteś. Poczuj, jak ta miłość w tobie rośnie, jak, jak napełnia całe twoje ciało, jak napełnia całą przestrzeń, która jest wokół ciebie. Jak nie musisz być jakiś, jakaś. Jak możesz być właśnie tym, co czujesz. W pełni pojednany pojednania z tym, czym jesteś w tej chwili. I kiedy ta miłość spłynie i napełni całego ciebie, może zaczniesz być gotowy, gotowa, żeby czuć miłość do świata, taką akceptację tego, co jest. Może odkryjesz, że gdzieś pukałeś, pukałaś nie w te drzwi. Że może pewne rzeczy trzeba zostawić takie, jakie są. Nie trzeba ich naprawiać, nie trzeba gonić. I z tą świadomością otwórz się na to, co płynie do ciebie, co pojawia się w twoim życiu. Nie musisz na nic zasługiwać. Nie musisz pukać do drzwi, które nie chcą cię wpuścić. Daj się prowadzić życiu.
I z tym zdaniem zostawiam Was. Życzę Wam właśnie, żebyście czuli w sobie i pozwalali sobie na to pojednanie ze sobą każdego dnia, w każdym momencie, kiedy pojawia się jakaś trudna sytuacja, trudna myśl o sobie czy o kimś, żeby usiąść i po prostu poczuć w sobie emocje, jakie się w tobie budzą, dotyczące siebie, oceny siebie, dotyczące oceny innej osoby i pozwolić sobie na to wszystko, jednocześnie otulając siebie i wszystko, co tej sytuacji dotyczy, miłością. Dziękuję Wam.